Janusz Dzisko, wojewódzki inspektor sanitarny, szef sanepidu na Warmii i Mazurach jest naszym gościem. Witamy serdecznie.
Dzień dobry.
Panie dyrektorze, rozpoczęły się wakacje i chyba też rozpoczął się okres gorący dla sanepidu. Rozpoczęliście pracę i to bardzo intensywną, kontrolę miejsc, w których wypoczywa młodzież. To chyba najbardziej newralgiczne punkty waszej pracy w nadchodzących tygodniach.
No tak, staramy się, staramy się dotrzeć do każdego obozu, do każdej kolonii, aby zobaczyć, w jakich warunkach nasza młodzież i dzieci wypoczywają. My zawsze w porozumieniu z kuratorium przeprowadzamy te, te kontrole. Informujemy kuratorium, bo tylko kuratorium jest władne wydać decyzję w tym momencie o unieruchomieniu te, takiej formy wypoczynku. Tak jak powiedziałem, staramy się dotrzeć wszędzie. My nie tylko kontrolujemy, ale również prowadzimy tam, że tak powiem, działalność oświatową.
Czy rodzice mogą was poinformować o tym, że coś według nich z sygnałów, które napływają do dzieci, jest nie tak na danym obozie, na danej kolonii, bo obozy często są w środku lasu, odcięte zupełnie od cywilizacji.
Nie, no taka forma współpracy z nami jest, że tak powiem, dla nas bardzo cenna, ponieważ tak jak pan redaktor słusznie zauważył, my staramy się dotrzeć i docieramy najwyżej raz. W międzyczasie może zdarzyć się bardzo wiele rzeczy, więc my nie lekceważymy takich sygnałów. Jeżeli taki sygnał się pojawi, a tak bywało w latach wcześniejszych, to natychmiast jedziemy, sprawdzamy, czy wątpliwości rodziców są uzasadnione, czy też nie. Tą drogą pozyskujemy wiele cennych informacji. Często te informacje są, że tak powiem, my, my je potwierdzamy i, i w tym momencie jakieś konsekwencje do organizatora obozu, jeżeli, czy kolonii, jeżeli nie jest prowadzony w sposób prawidłowy, wyciągamy.
Nie chodzi tylko o sposób żywienia, też o sam stan obiektu i o czystość tych obiektów.
No tak, sposób żywienia oczywiście to jest jak gdyby swoisty priorytet, ale również warunki, w jakich młodzież odpoczywa, też nas interesują. My mamy takie obiekty, z którymi mamy sporo, sporo kłopotów co roku, ponieważ jak swoista niefrasobliwość powoduje to, że te dzieci odpoczywają czasami w mojej ocenie w nieodpowiednich warunkach. A jest taki obóz, gdzie, gdzie między innymi co roku walczymy z organizatorami. To jest obóz adresowany do dzieci, że tak powiem, z domów dziecka. I nie jest rzeczą według mnie moralną, że standardy dla akurat takich dzieci są niższe niż powiedzmy standardy dla dzieci z pełnych rodzin czy w innych okolicznościach. Tępimy to zjawisko zawsze bezwzględnie i staramy się, żeby wszystkie nasze dzieci odpoczywały w wspaniałych warunkach na wspaniałych mazurskich jeziorach.
Czy mamy kłopot z owadami w czasie tych wakacji? To też jest coś, czym się zajmuje sanepid. Widzimy bardzo często w tej chwili w okolicach, gdzie są jakieś zbiorniki wodne, takie chmary, wręcz zdjęcia się pojawiają komarów, meszek, czarno aż takie chmury pojawiające się na niebie. Czy z tym też walczycie w jakiś sposób?
Znaczy, yy, Te meszki na szczęście nie są wektorem zakażeń chorób zakaźnych, przynajmniej nie mamy udowodnionych przypadków. My zawsze mówimy, że stosowanie swoistych repelentów i właściwy ubiór chroni nie tylko przed meszkami, natomiast zdecydowanie chroni przed czym, przed pewnym pajęczakiem, który jest szczególnym, którym się szczególnie interesujemy, czyli kleszcze. Bo prawda też jest taka, że okres letni to jest okres, kiedy ilość zachorowań na odkleszczowe zapalenie opon i na boreliozę nam gwałtownie rośnie. Więc jak gdyby nasze ukierunkowanie jest w tą stronę i też ukierunkowanie związane głównie z prowadzeniem profilaktyki, czyli oświaty. Co zrobić, aby uniknąć takiego nieproszonego gościa i żeby nie walczyć z, konsek- z konsekwencjami tej niezapowiedzianej wizyty.
Nawet w takim ośrodku wypoczynkowym na poziomie, gdzie dzieci wypoczywają, czy na obozie, który jest dobrze prowadzony, no nie uniknie się kontaktu z kleszczami. Właściwie każde dziecko przynajmniej jednego kleszcza w czasie takiego dwutygodniowego pobytu złapie.
Znaczy, ja mam cichą nadzieję, że nie każdy, panie redaktorze, ale jeżeli tak się zdarzy, to rzeczywiście instruujemy i opiekunów, i same dzieci, co zrobić, aby tego gościa pozbyć się możliwie jak najszybciej, a to jest istotne, jeżeli chodzi o transmisję zakażenia. Więc e, praktycznie na każdych obozach i koloniach w ramach tej naszej akcji oświatowej mówimy o chorobach odkleszczowych i o profilaktyce, mówimy o dopalaczach, mówimy o wściekliźnie, mówimy o bezpiecznej kąpieli, mówimy również o kwestii tak zwanych dopalaczy, bo niestety z naszych doświadczeń wynika, że dla wielu młodych ludzi okres wakacji jest okresem inicjacji tak zwanej, czyli po raz pierwszy próbują tych środków, więc staramy się przekonać młodych ludzi, że nie warto sobie marnować życia poprzez stosowanie tej bardzo agresywnej chemii, która przynosi potem daleko idące negatywne skutki.
Przejdźmy teraz do rozmowy o wypoczynku dorosłych. To również spora grupa osób wypoczywających na Warmii i Mazurach i spory obszar pracy dla sanepidu. Restauracje, ośrodki wypoczynkowe, tam również jesteście. Szczególnie te, te ośrodki, które pojawiają się tylko i wyłącznie na sezon letni. To jest chyba największy problem.
No tak, w tych miejscowościach o charakterze typowo turystycznym liczba punktów gastronomicznych, no i oczywiście stałych obiektów gastronomicznych gwałtownie nam rośnie. My mówimy, że w okolicach Wielkich Jezior gastronomia nam się, że tak powiem, potraja, a nawet więcej. My oczywiście staramy się dotrzeć do każdego takiego punktu, aby zweryfikować, czy warunki, w jakich serwowana jest ta żywność, jest, że tak powiem, te warunki spełniają pewne standardy, ale oczywiście nie, nie jesteśmy w stanie być wszędzie i w każdej chwili. Często spotykamy się z takimi uwagami właśnie odpoczywających osób, że coś jest nie tak. My te uwagi oczywiście zbieramy, weryfikujemy, I staramy się, że tak powiem, właścicieli bądź dzierżawców tych obiektów uświadomić, że żywność jest strategicznym momentem naszego wypoczynku, bo każdy spożywa posiłki i
I bardzo łatwo zepsuć ten wypoczynek właśnie tą żywnością.
no właśnie, bardzo łatwo zepsuć, tym bardziej, że jak popatrzymy na naszą aurę i na naszą temperaturę, to e, łatwość psucia jest tutaj, że tak powiem, dużo większa, no i możliwość namnażania tych wszystkich bakterii jest rewelacyjna, w związku z tym e, to musi być naprawdę wysoki standard, abyśmy wrócili z wakacji wypoczęci, uśmiechnięci, zadowoleni.
Jak zrozumieć, w jaki sposób namnażają się bakterie, pokazują nam śmieci, które zostawimy chyba w koszu swoim w mieszkaniu, gdzie w sezonie zimowym mogą one leżeć dzień, dwa i nic się nie dzieje, a latem wystarczy pół dnia i te śmieci nadają się natychmiast do wyrzucenia.
To prawda, ja na przykład zwrócam, zwracam też wszystkim uwagę na pewien, pewien taki mechanizm, który się pojawia. E, urządzenie chłodnicze przepełnione. E, gdzie postawić coś na chwilę, żeby było chłodniej? Oczywiście na oknie. Każdemu się wydaje, że parapet zimny, w związku z tym jest chłodniej, a często przez to okno e, penetruje nasze słońce, bo przed chwilą nie było, ale teraz jest i warunki do namnażania są tutaj, że tak powiem, gigantyczne. Szczególnie zwracamy uwagę wtedy na takie rzeczy, które są dla nas e, najczęstszym nośnikiem zakażenia, czyli garmażerka. Garmażerka to są wyroby cukiernicze, zwłaszcza ciastka z kremem. To są takie elementy, które wymagają urządzenia chłodniczego i najszybciej się, kolokwialnie mówiąc, psują. Dlatego mówię, że często są właśnie głównym nośnikiem zakażenia.
To wbrew pozorom wydaje się, że te sposoby naszych rodziców na wakacje, czyli zabieranie konserw czy samemu peklowanie sobie mięsa, są najbezpieczniejsze.
No, jeżeli nie mamy możliwości no, takiej jak dostęp do urządzeń chłodniczych, to tak, tego zwana żywność przetworzona, oczywiście tak. Tylko ja chciałbym zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz. My jako województwo olsztyńskie mieliśmy, byliśmy kiedyś w cudzysłowie potentatem, jeżeli chodzi o zatrucia jadem kiełbasianym. Ja ciągle zawsze przypominam, że jeżeli coś wekujemy i to wieziemy, to musimy pamiętać o tym, że, że ten proces powinien odbywać się w sposób właściwy, a więc to nie jest słoik z dobrą potrawą, który jest raz zagotowany, tylko on musi tak naprawdę być gotowany trzykrotnie i wtedy mamy pełną gwarancję, że przetrwalniki jadu kiełbasianego się nie rozwiną i żywność będzie bezpieczna, ale oczywiście też przechowywana w urządzeniu chłodniczym najlepiej.
Na Warmię i Mazury przyjeżdża się na wakacje dlatego, że mamy piękne jeziora, że jest woda, jest gdzie się wykąpać, a jak jest ciepło, tak jak teraz, to bardzo często pojawiają się w tych wodach sinice i tutaj kolejna rola sanepidu, uniemożliwienie rozwoju tych sinic już w człowieku bezpośrednio, bo te sinice są dość jednak chorobotwórczymi substancjami, dość chorobotwórczymi bakteriami.
To rzeczywiście to, o czym pan redaktor mówi, potwierdza się z roku na rok, czyli my mamy co rusz to tak zwane zakwity sinic na różnych jeziorach.
My również staramy się badać wodę, właściwie badamy wodę w kąpieliskach, aczkolwiek jest to rola administratora, natomiast my przeprowadzamy część badań. Natomiast ja zawsze mówię o tym, że każdy z nas powinien mieć tą świadomość, jak dbać o własne zdrowie. Jeżeli widzimy, że kolor wody się zmienił, że pojawiła się tak zwana zielona zupa, bo to często widać. Ja wiem, że jest gorąco i że woda będzie w tym miejscu chłodniejsza, ale unikajmy takich, takich miejsc, bo zakwity sinic mają to do siebie, że pojawiają się często nagle, nagle też znikają, przez pewien okres trwają, więc może się tak zdarzyć, że ani administrator, ani my nie jesteśmy w stanie monitorować tej sytuacji, że tak powiem, z minuty na minutę, ze względu na ilość tych obiektów. Więc patrzmy sami, jak to wygląda, zachowajmy tutaj zdrowy rozsądek i oczywiście zawiadamiajmy, zawiadamiajmy tych, którzy powinni to nadzorować, czyli administratora i sanepid. I w tym momencie my przeprowadzamy badania i informujemy wszystkich wypoczywających na naszej stronie internetowej, ponieważ tam jest tak zwany serwis kąpieliskowy, który jest zaktualizowany na bieżąco i każdy, kto chciałby się wykąpać w jeziorze i mieć gwarancję, że woda tam będzie odpowiedniej jakości, wystarczy zajrzeć na naszą stronę i zorientować się, gdzie tak, a gdzie nie.
Klimatyzacja to urządzenia, które używamy bardzo często, jeżeli temperatury przekraczają dwadzieścia cztery dwadzieścia pięć stopni. Chcemy się schłodzić i jednocześnie nie zdajemy sobie sprawy z tego, że naciskając ten przycisk A C na przykład w samochodzie, czy podobny przycisk gdzieś w jakichś nieruchomościach, w mieszkaniach, w domach, w biurach, nagle uwalniamy bakterie i grzyby, które potrafią nam sprawić dużo kłopotów.
To prawda, my coraz częściej borykamy się z taką chorobą jak legionelloza, czyli to jest to choroba, która wywołana jest przez bakterię o takiej właśnie nazwie jak legionella. Uwielbia przewody klimatyzacyjne, uwielbia instalację ciepłej wody, zwłaszcza gdy jest mały przepływ. My wykonujemy szereg badań, ale ze względu na ograniczone możliwości ograniczenia te powodują, że badamy głównie tylko obiekty użyteczności publicznej, a więc głównie szpitale, domy pomocy społecznej i niestety muszę powiedzieć, że dosyć często zdarza nam się taka sytuacja, że ten normatyw obecności tej legionelli jest przekroczony, a w związku z tym wyłączamy instalację ciepłej wody albo, albo e, zmuszamy administratora obiektu do dezynfekcji, ale nie tylko sieci ciepłowniczej, znaczy ciepły, sieci ciepłej wody, ale również i przewodów klimata-, klimatyzacyjnych. Dla nas dosyć istotnym elementem jest oczywiście, jak pan redaktor wspomniał, klimatyzacja w samochodzie.
Tu są dwa zagrożenia. Pierwsze zagrożenie to jest takie, że rzeczywiście te, te przewody mogą być zanieczyszczone, a w związku z tym czy należy serwisować tego typu urządzenie. I druga rzecz oczywiście to jeżeli na zewnątrz jest trzydzieści parę stopni, a w samochodzie tylko osiemnaście, to ten szok termiczny, który tutaj się pojawia, często jest powodem właśnie obniżenia naszej odporności, a co za tym idzie podatności większej na infekcje, zwłaszcza górnych dróg oddechowych. No i oczywiście dla naszego organizmu, zwłaszcza dla osób, które mają kłopoty z krążeniem, taki szok termiczny to jest porównywalny jak, jak skok do zimnej wody.
Oprócz tego, że y, mamy zagrożenia biologiczne typu biologicznego tutaj na Warmii i Mazurach, możemy też sobie takie biologiczne zagrożenie przywieźć z zagranicy. Bardzo częsty przypadek zawleczonej odry w tej chwili do Polski i na Warmię i Mazury, ale to nie jedyna choroba, którą potrafimy przywieźć z wyjazdów, albo turyści potrafią nam tu przywieźć.
Tak, to prawda, ponieważ podróżujemy już po całym świecie i liczba osób podróżujących z roku na rok wzrasta. Pojawiła się taka ciekawa gałąź medycyny jak medycyna podróży, która okazuje się być bardzo potrzebna. Wszyscy mówią na przykład o tym, że wracając z Egiptu, będąc w Egipcie i wracając, cierpimy na coś, na taką chorobę jak zemsta, zemsta faraona. To wiąże się między innymi z tym, że nasza flora jelitowa, która egzystuje w warunkach Warmii Mazur, zostaje nagle zmieniona poprzez spożywanie artykułów z zupełnie innej strefy. To co za tym idzie, część tych bakterii powoduje u nas biegunkę. Ja chcę powiedzieć, że pewnym zagrożeniem są specyficzne rodzaje bakterii Escherichia coli. My mówimy o takiej enterokrwotocznej Escherichia coli. Niestety tego typu zjawisko się zdarza i my to przywozimy. Kolejną rzeczą, która do nas trafia, to jest między innymi żółtaczka typu A. Praktycznie do niedawna wszystkie przypadki wirusowego zapalenia wątroby typu A mieliśmy importowane i to były, to były przypadki właśnie przywożone z krajów tropikalnych. Dzisiaj już mamy swoje ogniska niestety, ale ten zaczyn jak gdyby pojawił się tam. Kolejną rzeczą to są oczywiście przypadki malarii. Te przypadki przy, przywozimy głównie, głównie z Afryki Środkowej, bo to widać na podstawie wywiadów. My kiedyś mieliśmy rodzimą malarię, natomiast już od wielu lat jej nie mamy i praktycznie każdy przypadek jest tutaj przywieziony. Ja zawsze apeluję do pacjenta, który trafia do lekarza pierwszego kontaktu, aby nawet jeżeli lekarz nie zapyta, wspomniał, że tak powiem, w wywiadzie, że wraca z krajów, że tak powiem, egzotycznych czy tropikalnych, bo to ma kolosalne znaczenie dla szybkiego, właściwego rozpoznania, a szybkość odgrywa tu, że tak powiem, decydującą rolę.
Dziękuję panu bardzo. Janusz Dzisko, wojewódzki inspektor sanitarny, szef sanepidu na Warmii i Mazurach, był gościem najlepszej pory dnia.
Dziękuję bardzo.
Polskie Radio Olsztyn.